Okej. Okay. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w niedzielę czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiaj takie krótkie nagranie tylko o Trójcy Świętej, tak zwanej, tak zwanym dogmacie, który jest dobrze znany wszystkim. Ten dogmat, który pochodzi i jest w Kościele rzymskokatolickim. Właśnie przed chwilą tak troszeczkę tutaj e, pod ostatnim moim nagraniem e, pisała Megawita i tak troszeczkę e, można by powiedzieć, że e, w jakiś sposób tro, troszeczkę dotknęliśmy właśnie tematu Trójcy Świętej. <clears throat> Dotknęliśmy tego tematu Trójcy Świętej poprzez, powiedzmy, pewne wersety z Ewangelii Jana. I po prostu chcę wam pokazać, jak ten temat jest naprawdę strasznie zagmatwany, jeśli chodzi o, o jakiekolwiek tłumaczenia i nauki ze strony teologów, czy to katolickich, czy nie, nawet tam protestanckich. Za chwilę sobie posłuchamy ex byłego księdza, właśnie Fabiana Błaszkiewicza, który prowadzi ten swój kanał Tajemny Plan i tam akurat teraz prowadzi serię odnośnie Księgi Objawienia, czyli Księgi Apokalipsy, Apokalipsa Jana, prawda? I sobie zobaczymy, w jaki sposób on też sam tak się mota i gmatwa w tym, co mówi, żeby móc tylko wytłumaczyć właśnie to zagadnienie tej Trójcy Świętej. No bo jak coś jest, powiem, wymyślone, to żeby potem to podtrzymywać, to trzeba kombinować, jak koń pod górkę, jak to się mówi, prawda? Więc tak, e, przejdziemy za chwilę do tego słynnego wersetu, na który też e, rozbijają się o ten werset, e, jak to ująć? No powiedzmy, że wielu ludzi powołuje się na ten słynny werset z Ewangelii Jana, dziesiąty rozdział i tam trzydziesty werset, gdzie Jan zapisał słowa Jezusa, który tam prowadził tą dyskusję z faryzeuszami. Mówi do nich, że ja i Ojciec jedno jesteśmy. I oczywiście ja jestem święcie przekonany, <clears throat> jak to się mówi, święcie przekonany, okej. Mając tą świadomość, że Biblia została w pewien sposób zmodyfikowana, tak to nazwijmy grzecznie, żeby nie użyć słowa, że gdzieś tam została sfałszowana, a została sfałszowana. Wiele wersetów zostało po prostu celowo inaczej przetłumaczonych. Wiemy, że wiele słów brakuje lub jest dodanych, tak aby dana konstrukcja danego, powiedzmy, wersetu czy rozdziału, no, mogła z całym kontekstem jego zgadzać się z doktrynami Kościoła rzymskokatolickiego. I taka jest prawda, więc ja się nie dziwię, że pewne wersety są już tak zbudowane, że musi się zgadzać dogmat Trójcy Świętej, a jak się zgadza dogmat Trójcy Świętej, no to <laughs> normalne, że musi się zgadzać dogmat Ojca i Syna, prawda? Ojca i Syna, gdzie potem wiadomo, jest tyle tych wersetów, że Jezus, no przecież Jezus się modlił do Ojca, Jezus tutaj się powoływał na Ojca i tak dalej, i tak dalej, prawda? <clears throat> Pod tym względem Ewangelia Jana daje dużo inne światło, e, jeśli chodzi właśnie w odróżnieniu do pozostałych Ewangelii, tych synoptycznych, prawda, czyli Ewangelii Mateusza, Marka i Łukasza. Ewangelia Jana pewne rzeczy rzeczywiście przedstawia w taki sposób, że ludzie, jeśli biorą po prostu w sposób literalny, tak jak jest napisane, no to pewnej prawdy, która była celowo w jakiś sposób, e, powiedzmy, zakodowana w Ewangelii Jana, a Jan pisząc tą Ewangelię, troszeczkę można by powiedzieć, że pisał w takim jakimś e, szyfrze, taki szy, takim szyfrem, ale nie aż takim, żeby na przykład na dzień dzisiejszy ktoś nie mógł tego rozszyfrować. Jan pisał w taki sposób, bym powiedział, jakby dwuznaczny, jakoby może wtedy, żeby nikt mu czegoś nie zarzucił, I, i mógłby się w każdej chwili, można by powiedzieć, e, obronić, czy, prawda, w jakiś sposób, powołując się powiedzmy na jakieś tam inne wersety czy słowa, które są w tej Ewangelii, ale jednakże tak jest napisana, że dla wtajemniczonych ona zawiera pewne klucze. Tak jak mówię, że dla wtajemniczonych pewne tam, powiedzmy, pojawiające się słowa, zawarte słowa w, te, w tym liście, nazwijmy, w tym zwoju, w tej Ewangelii Jana, ci, którzy mają zrozumieć, zrozumieją, prawda? Dokładnie tak samo jak Jezus mówił na podstawie też proroctwa z Księgi Izajasza, że gdy Jezus też nauczał, mimo to, że tłumy ludzi e, patrzyły, widziały i słyszały, jak Jezus mówi i naucza, to jednakże, e, tak jak się mówi, e, proroctwo mówi o tym, żeby po prostu to, co słyszą, żeby po prostu dla nich było niezrozumiałe i tak samo to, co widzą, też, żeby po prostu, yy, można powiedzieć, w to nie uwierzyli, w, w to, co widzą. Yy, już nie pamiętam teraz, jak to brzmiało, żeby... Ale wiecie, o, o jakie proroctwo chodzi, prawda? Także mimo to, że Jezus publicznie czegoś naucza w tak zwanych parabolach, w takich, powiedzmy, przypowieściach, to nawet sami apostołowie przecież, którzy chodzili z Jezusem, jak Jezus nauczał w przypowieściach, to potem brali go na bok i sami apostołowie, uczniowie Jezusa przecież prosili Jezusa o wytłumaczenie danej przypowieści. To skoro sami uczniowie Jezusa nie rozumieli, kiedy Jezus coś mówił w taki, można powiedzieć, zakodowany sposób, co dopiero ten prosty tłum, który potem nie miał sposobności, e, prawda, e, wy, nie miał, no nie miał sposobności, żeby mógł im ktoś wyjaśnić, e, tak jak to robił swoim uczniom Jezus. No, wiecie, o co chodzi. I teraz właśnie e, Megawita napisała mi w komentarzu, że kiedy ja właśnie tam podałem ten cytat, że Jezus mówi, że ja i Ojciec jedno jesteśmy, to Megawita mówi, że chodzi to o jednomyślność. No więc już żeby nie wchodzić tam i nie czytać tego komentarza, to ja napisałem do Megawity, jeśli chodzi o jednomyślność, to czy to jest możliwe, żeby Jezus wprost nie powiedział, że ja i Ojciec jesteśmy jednomyślni, Albo czy to jest możliwe, żeby Jan, zapisując słowa Jezusa, zapisując tą Ewangelię, wiemy, że Jan zapisał w taki sposób, żeby ona była w sumie zrozumiała, jak będzie odczytywana, przynajmniej większość słów i znaczy ma być zrozumiana, to czy Jan nie potrafiłby yy, też napisać, że chodziło Jezusowi o jednomyślność? No, pewnych słów już nie dodajmy, nie dodawajmy i nie interpretujmy po swojemu. Skoro Jezus powiedział, że ja i Ojciec jedno jesteśmy, to chodzi o jedność. I z pewnością tutaj Jezus nie miał na myśli, na myśli jednomyślności, tak jak to teraz inni interpretują, prawda? Bo napisałem Megawicie, że właśnie po prostu powtarza, e, powtarza zasłyszane od innych kłamstwa, gdzie właśnie w ten sposób ten werset jest interpretowany, że nie, nie, tu chodzi o jednomyślność. Gdyby chodziło o jednomyślność, to byłoby napisane, że chodzi o jednomyślność. Jednak z listu wynika dużo, coś innego zupełnie wynika. Dlatego Jezus dawał im do zrozumienia, powiedzmy w takich stopniowych warstwach wtajemniczenia i, i po prostu no, nie wszyscy to wtedy przyjmowali, ale faryzeusze, którzy niektórzy byli kumaci, jak to się mówi, oni przyjmowali, dla nich to był od razu haczyk, żeby go pozbyć się, bo to była dla nich niewygodna, niewygodna prawda. I oni rozumieli to, co Jezus mówił, dlatego go chcieli jako niewygodnego tutaj świadka i nauczyciela ich też obłudy i kłamstw, które im Jezus wykazywał, chcieli się go pozbyć. Więc Jezus powiedział, ja i Ojciec jedno jesteśmy. Do Filipa wyraźnie powiedział, że kto mnie widział, widział też i Ojca. Gdyby było to, że są jednomyślni znowu, że Ojciec i Syn to są dwie inne osoby, to sądzę, że też ten werset byłby inaczej napisany. Inaczej by Jezus powiedział, inaczej by apostoł Jan to napisał. A jednak Jezus wyraźnie mówi do Filipa, że kto mnie widział, widział i Ojca. Dlatego potem mówi, ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ja opisałem Megawicie, że być może jej sprawia trudność zrozumienia tej Ewangelii Jana, ze względu na to, że kto nie czyta na przykład Ewangelii Tomasza lub Ewangelii Łukasza, to pewnych nauk, które tam są zawarte, a są to nauki Jezusa, no są bardzo pomocne w tym, żeby zrozumieć właśnie naukę, nazwijmy to tak, zawartą w Ewangelii Jana, prawda?
Bo przecież w pewnym momencie Jezus do Filipa mówi tak: tyle z wami jestem, i mówi do niego wprost, Filipie, a ty dalej mnie nie poznałeś? A niby skąd miał Filip go poznać? A kiedy niby wcześniej się znali? Prawda? No, mógłbym tu rozwinąć temat, ale nie to jest tematem tego nagrania. Więc <clears throat> przejdźmy teraz sobie do pewnego nagrania, tutaj z ostatnich odcinków e, właśnie e, Fabiana Błaszkiewicza, Tajemny Plan. I posłuchajmy sobie właśnie, e, odnośnie tam akurat też będzie starał się trochę wytłumaczyć e, ten dogmat Trójcy Świętej. I no, ja powiem tylko w skrócie tak. Kogiel mogiel, jak to się mówi. Prawda? Kogiel mogiel, niesamowity bełkot, ale wy napiszcie w komentarzach, jak wy rozumiecie to, co wyjaśnia właśnie Fabian w tym oto nagraniu. Muszę zrobić pauzę, żeby przejść na mikrofon wewnętrzny i posłuchajcie teraz, jak będzie <laughs> tutaj bardzo wspaniały, dobry mówca i dobrze wyszkolony. Można powiedzieć, że Fabian ma bardzo dużą też wiedzę, jak to się mówi, biblijną. Były ksiądz, teraz można powiedzieć, że protestant. No, posłuchajmy właśnie, jak sam, jak zacznie dotykać dogmatu Trójcy Świętej, zobaczcie, jak on to będzie tłumaczył. No, ja po prostu, tak jak powiedziałem, dla mnie to jest po prostu jakieś poplątane, pomieszanie, pomieszanie z poplątaniem, naprawdę. Dobra, zrobię pauzę. Czekajcie momencik.
Inne księgi w Biblii mają autorów, że się tak wyrażę, wyspecjalizowanych. Nie? Czyli albo piszą księgi doktrynalne, albo piszą księgi historyczne. Na przykład zauważcie, Łukasz napisał e, e, Ewangelię swoją i napisał Dzieje Apostolskie. Tak? Mateusz, Marek napisali Ewangelię. Tak? Paweł pisał, e, Piotr i tak dalej, pisali listy, pisali pisma doktrynalne, ale nie napisali żadnej księgi historycznej. Zgadza się? Teraz zauważcie, Księgę Objawienia napisał, a, czyli jedyną księgę proroczą napisał ten sam autor, który również napisał e, trzy listy doktrynalne oraz księgę historyczną, czyli Ewangelię Jana.
Nie? I teraz jak niektórzy mówią, a to jest taka ciekawostka, nie, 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 przyjrzyjcie się temu, bo to jest, to nie jest tylko ciekawostka. To, to, to autorstwo, rodzaj autorstwa ma absolutnie, yy, ma absolutnie yy, swoje yy, znaczenie. Oczywiście jeszcze raz, ja pomijam yy, ten, yy, na razie ten znaczący fakt, ale już wam zwracam na niego uwagę, że właściwym autorem Księgi Objawienia nie jest Jan, chociaż on jest współautorem, ponieważ są pewne miejsca w tej księdze, w których, które on zresztą zaznacza i mówi, ja, Jan, coś zobaczyłem. Czy to jest jasne? I teraz to są jego fragmenty, a więc nie ujmują, one są dowodem na to, że on jest współautorem, tak? Ale zauważcie pierwsze zdanie tej księgi. Co to jest za księga? To jest objawienie Jezusa Chrystusa, objawienie, które Jezusowi dał Bóg, aby on je ukazał swoim sługom, a przez nie, aby pokazał, co się ma wkrótce stać. I on to pokazał i posłał przez swojego anioła swojemu słudze Janowi. Więc teraz zauważcie, w żadnej innej księdze nie mamy tak precyzyjnie opisanego złożonego procesu natchnienia Bożego, ale tu ono jest dosyć dziwne, ponieważ znowu źródłem objawienia jest Bóg sam w sobie, który to udziela objawienia człowiekowi Jezusowi Chrystusowi, tak? Niektórzy mówią, no w pewnym sensie tu Jezus sam sobie, no bo Jezus jest tym samym Bogiem, co Ojciec i co Duch Święty, bo Bóg jest jeden, pamiętajcie, nie ma trzech Bogów, nie? Tak zupełnie nawiasem mówiąc, ostatnio miałem parę ciekawych rozmów z chrześcijanami, którzy zaczynają sobie uświadamiać, że oni znają doktrynę i wiedzą, że Bóg jest jeden, tylko jest w trzech osobach. Ja się z samym tym opisem nie do końca zgadzam, bo my osoby nie rozumiemy, osób nie rozumiemy, koncepcji osoby nie rozumiemy tak, jak y, ją rozumie y, y, koncepcję istoty, jak rozumie język hebrajski. Teraz też się nie będę nad tym rozwodził, ale ludzie de facto odkrywają, że w zasadzie to wierzą w trzech bogów. Wierzą w Boga Ojca, wierzą w Boga Jezusa i wierzą w Boga Ducha Świętego. I kiedy nagle ja mówię, ale ty rozumiesz, że Duch Święty w całości to jest ten sam Bóg, co w całości Bóg Ojciec, czy co w całości Słowo Boże, to nagle są wstrząśnięci, mówią zaraz, no właśnie, nie? Kiedyś to powiedziałem, jedna siostra, yy, swoją drogą z Czech siostra mi podziękowała za to, bo, bo mimo, że jest Czeszką, ale świetnie zna polski i dla, dla niej to było objawienie, kiedy powiedziałem, yy, że Bóg jest jeden, który się, który, yy, który się objawia w trzech sp osobach. Który się objawia na trzy sp osoby.
Tak? Nie, że jest jeden w trzech osobach, z całym szacunkiem, ale rozumiecie, osoba jest pewną całością. Więc jeżeli Bóg e, ma trzy osoby, to jest trzech bogów. Pamiętajcie, Bóg jest jeden, ok? A te, te jego sposoby istnienia to są te osoby, o których my e, myślimy. Te sposoby nie istnienia, ale objawiania się są absolutnie autonomiczne, ale Bóg jest wspólnotą, jest, jak niektórzy powiadają w teologii, jednią osobową. Tam nie ma trzech różnych e, autonomicznych osobowości. Okay? Bóg też nie jest jeden, nie, nie jest schizofrenikiem czy kimś, wiecie, z rozszczepieniem osobowości, że raz ma taką, raz ma śmaką, tak? Natomiast w ramach tej jedności Boga osoba ludzka Jezusa Chrystusa jest dopiero zdumiewającym zjawiskiem. Bo rozumiecie, to jest Bóg, który jest jednym w sobie, z, z Ojcem i z Duchem, ale który w tej konkretnej jednym, w tym jednym przejawie, w tym jednym sposobie swojego objawiania się stał się człowiekiem. To jest dopiero odlot, tak? Więc ten jeden Bóg sam sobie jako człowiekowi objawia, bo on jako człowiek, rozumiecie, przyjął na siebie wszystkie możliwe ludzkie ograniczenia, tak? Yy, więc jeżeli on powiedział, że o owym dniu swojego powrotu nikt nie wie, tylko Ojciec, nawet on nie wie, to to jest prawda, że on jako człowiek nie wie. Tak? I teraz o co chodzi? Ojciec objawia to nie swojemu boskiemu synowi Logosowi, ale objawia to człowiekowi Jezusowi Chrystusowi, który jest pośrednikiem między Bogiem a całą ludzkością. Dlatego też Paweł, pisząc do Tymoteusza, nazywa, mówi, że jest jeden pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Czy to jest jasne? Tak? Rozumiecie, o co chodzi? To jest tam zaznaczone, że nie może być pośrednikiem między Bogiem część Boga. To jest bez sensu, bo to jest cały jeden Bóg, tak? Ale ta konkretna osoba, która stała się naczyniem wcielenia, Jezus Chrystus, która stała się naczyniem wcielenia dla Logosu, dla drugiej sposoby <laughs> Trójcy Świętej, okay? Ta osoba jest, jest ludzka i ona jest pośrednikiem, w pełni ludzka, ona jest pośrednikiem między całą ludzkością i całym Bogiem. Czy to jest jasne? Okej. I teraz ta osoba otrzymuje objawienie, tak? O czym jest to objawienie, to dzisiaj sobie między innymi e, powiemy. I teraz uważajcie, tu się pojawia kolejny współautor, mianowicie posłaniec, którego Jezus z tym objawieniem wysyła do jeszcze następnego współautora, czyli
No i ja tu teraz mam <clears throat> pytanie nie tylko do Megawity. Czekajcie, bo nie wiem, czy przyłączyłem mikrofon w końcu. Okej, no ja teraz mam tutaj pytanie nie tylko do Megawity, ale do wszystkich słuchaczy. Skoro e, w Ewangelii Jana, dziesiąty rozdział, werset trzydziesty, gdzie Jezus mówi, ja i Ojciec jedno jesteśmy. I tu chodzi o jednomyślności, to skoro są jednomyślni, bo trzeba wziąć pod uwagę, że to objawienie Jana nie miało miejsca, kiedy Jezus był, powiedzmy, w ciele fizycznym jeszcze przed ukrzyżowaniem, przed zmartwychwstaniem, prawda? Nie. To już ponoć było objawienie, które Jezus po zmartwychwstaniu wstąpił do nieba, ponoć do swojego Ojca wstąpił i teraz są jednomyślni, ale są tak jednomyślni, że Ojciec swoją myśl musi objawić Synowi. No nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak wy to wszystko rozumiecie. A ja dziękuję za waszą uwagę.